Może po prostu dzień wstaje.
Ta, pewnie, wygląda to, jakby dzień wstawał, nie?
Tak gra myśli. Dobra, chodź. Co jest to?
Powiedziałem... Zimny?
Co?
Cześć kurwa zrobił z wózkiem?
No wózek jak wózek, nie? Nawet można kamienie odkładać.
No, a jak go weźmiesz?
O, o. O!
Ty kurwa dundersztyc, jak ty zrobiłeś?
Magia! Sam byś coś zrobił, a nie.
A co sam coś zrobił?
Nie wiem, zbudowałbyś coś, a nie.
Wiem.
Sam Nie.
Mam kurwa genialny pomysł.
Ja żartowałem. Maciek, ja żartowałem.
Świetnie. Ty, duże te ściany ci powiem, kurwa. No, właśnie o to chodzi, że tego już nie było sekundę temu.
Jeleń!
Ty, kurwa, ale grafika dojebana. Wow.
Łała. No Maciek! Maciek!
Fajny. Kurwa, coś ty w wodzie jesteś. Symulancie pierdolony.
Albo...
Dwa. O, tu na dół. Dwa króliki. I trzy futra.
Trzy liny dodano do plecaka. No ja już nie uniosę więcej lin.
Co ja kurwa zrobiłem? Ja pierdolę.
O mój Boże.
Torba na małe kamienie.
Dobre to zrobienie?
Wie, to nic nie jest jakiś pany karton.
Ma!
No chyba jo.
No nie wiem, nie wydaje mi się.
Ty, sztumiak, łap! Nie płynę tą jaskinią, wyjebane mam.
A, dołem tu się idzie i tu trzeba przepłynąć?
No, ale tu tak bardzo chuja widać, że to jest... Dobra.
O! Eś! Mam.
O, no i elegancik.
Dobra.
Ty, kurwa, nie uwierzysz.
Maciek, zaltabowałem imię ten.
Serio.
Maciek. Powiedz, że to wybuchnie. Wybuchło. Czy jakaś ryba umarła?
Halo, panie, tak nie można wędkować, co pan robisz?
Nie!
Co? No, nawet nie musisz mówić już, nie? Uwaga. Bo z czego dostałem? Aha.
Stary, jaka to wielka wiocha jest. Maciek, czy ty znowu...
Padłem chyba na zawał. O kurwa, to ja tutaj ładną wioskę masz ciekawą. No. Leżymy razem, I guess.
Serio?
Co się kurwa dzieje z tymi dźwiękami tutaj, ty? Było trzecie w tej jaskini. Kurwa walizki. Gdzie ona poleciała?
No panotono.
Kontynuuj. Nie mogę tego kliknąć. Bo chciałem to opcję.
A opcje?
Kontynuuj nie idzie. Ty, fajny ten The Forest, nie?
<laughs>
Wyjdź do menu?
Ty, tu jest jakieś foto jeszcze przy tej jaskini. Dobra, ta jaskinia jest inna, wchodzę tu.
Aha. Nie!
Ty zaltowałeś.
Tak.
Post nie odpowiada.
Ale jestem Sigma. Mhm. Patykos. Kutas, kurwa.
I tu więcej niż... O Jezu!
Położył mnie, ale jajka.
Umieram. Cię też?
<laughs>
Nie. Już pobiegłeś ewidentnie.
Ty.
Co?
Jak on się nazywa? Dawid Podsiadło, to ty? Ej, Dawid Podsiadło, mogę autograf?
Nie mów nic. Nie mów tak o mnie. Nie widziałeś mnie. Czekają. Maciek, jesteśmy otoczeni.
Jeszcze mamy przód, nie żeby coś. I tył.
I tył. A propos tyłu, Maciek! Maciek, umarłem. Maciek, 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 Maciek.
To jest powoli ty się bijesz z tym sztumiakiem.
Nie biłem się, po prostu mnie do...
Ta. O, głowa robota. Mogę. Ty.
Co?
Aligator czy coś.
Elgato.
Wow.
Co się stało?
Chuj wie, chyba w jakąś pułapkę wlazłem. O, dzień dobry.
O!
I do nurkowania. Ty kurwa. Walny jesteś. Utopiłem sztumiaka.
No.
Sztumiak go... Ile się go kurwa wrzucił?
Tak trochę tylko.
Zimny.
Co?
Oświetlam cię.
Ja. A to on sobie nie robi nic z tego, ten mutant. Chcemy go spróbować zabić?
Wyjebane w nas ma.
Dobra, to chyba w dół pora. Ojej, ty! Topisz ich? A ten to co tu robi?
Ty. No i widzisz.
Masz, płoń.
Ten tutaj ogniem, ja tutaj wodą. Kurwa awatar.
No awatar, nie? Tu zostawiam.
Kurwa.
<laughs>
Ja właśnie wjebałem sztumiaka do wody. I to nie jednego.
Skoczyć. Nie kusi zeskoczyć. Maciek, uważaj.
Kurwa, nie mogę biegać.
O nie! Spadłem.
Mam 1 HP. Kurwa, idź.
O!
Zimny unik! Zimny unik! Nie no, kurwa, jebane zwłoki!
Oj.
Wstaję.
Stoi przy linie.
O, 2 FPS, kurwa, ale co?
Rzuciłem na niego 3 mołotowy. Tylko raz się podpalił, bo ciekawostka jeden.
Aha. Nie wiem, ja bym zabił, kurwa, tych wszystkich ludzi jeszcze raz ponownie. Zagrobnie jeszcze, kurwy, śmieci jeba.
Takie rzeczy to ja też mam, ale już się tego nie chcę używać.
O, mogę piguły.
O mój Boże, podziel się.
Ty.
O.
Ja nie będę właśnie komentował, co moja postać zrobiła, nie?
I gulasz w okolicy.
Narkoman, kurwa. Ty, Dawid Podsiadło, czemu tu masz jakąś, kurwa, szatę ala Hagbara?
Co mam?
Dobra, to się dalej.
No dobra, idę. Poczekaj na mnie chwilę.
Dzieciak, kurwa. Wróci tutaj. Kurwa. Zobaczyłem, co jest pod twoją spódnicą, a ty masz tam spodnie ubrane.
O nie! O kurde, Maciek.
O kurwa, zimny! Zimny!
Ty, spadłem. Co?
Ty, przeżyłem.
No ale...
Kogo ty tam podpaliłeś? Pudzianowskiego?
On się jakoś tworzy, czy...
Tak.
O.
No zawołanie.
Bo lubią... O!
Ten, panie Mietku, proszę otworzyć.
Maciek.
Co? A chyba tak powinniśmy w ogóle wejść, taki fun fact. I tydzień temu w piątek. Kurwa, Dawid Podsiadło, weź. A właśnie, ja dostałem, kurwa, co ci zrobiłem, mały śmieciu?
Nie wiem, matkę zabiłeś? Tak tylko wiesz.
To nie wiem.
Czy ty wiesz, że my damy radę przeskoczyć? Nie potrzebujemy czekana, nie? Czekając dla słabych, czekając dla słabych. Damy radę.
Czekaj, wypiję jeszcze alkohol dla lepszego skoku. Ten guzik.
Nie damy rady!
Gdzie tam, kurwa, wylądowałeś?
Na dole.
Jakie nie damy rady, synek? Gdzie jesteś? O, tutaj.
Gotowy? Ej, no drasnęło to, ale to się nie liczy.
Raz. Dwa. Jest trzecia, tutaj. Uwaga, i trzy. No i tak.
Nie, to się nie liczy.
A ten fota...
Nie!
Tak się uratowałeś, nie? O, dzieciak! Jakiś Paweł Jumper pierdolony, nie? Czego nie szukasz?
No i tu jest od razu przejście, przecież je widzę.
Mhm.
Komputer.
W dupie byłeś, gówno widziałeś.
Dosłownie tutaj się idzie, ty. Górą.
No tu górą, przy ścianę przychodzisz chyba.
<laughs>
Pełno uwaga na dzieci. O, siema dzieciak.
O, a propos.
Coś tu, tak się sztumek pojedynczy goni. Ty umierasz?
No ale on woli.
Ty, ale Paweł Jumper jakiś pierdolony.
No to ten akurat.
Dwa mutanty. Jakieś sztumiaki. Kurwa, to jakiś sztumiak. Sztumiak Pro! No hopie, ciekawie to nie O. Ale w ogóle ten gruby ma poślady, ja pier... Ej, bo on drzewa napierdala!
Nie, moje drzewa.
Co jest z tym drzewem biednym? <laughs> O, pyta się tu Meksyku na twarzy, nie?
Maciek.
Nie wiem, że umarłeś.
Nie powiem.
Ja pierdolę. To się o skały blokuje, kurwa, boss fight jebany. Skały. Czemu oni są czarni? Chwilę, tu na nich nie patrzyłem.
No.
Kłoda. Kłoda pierdolona. Przeżył.
To ja już chciałem skakać.
O kurwa, ale się wystraszyłem śmiecia. No to byliśmy. Nie!
Maciek? Maciek! Są jak pianino. I zęby twojego taty, co ty?
A widzisz tego tutaj?
Jezu!
Co tam idzie?
Ty, ale ładnie tu.
Ty, to mu co?
Amen. Co tu jest nos, to jest oko.
Był bez koszulki.
Oko.
To jest ten, Wall of Flesh Terrarii.
O mój Boże! Drodzy zwiedzający, po lewej możemy zobaczyć kamień. Niezwykły kamień, bo bardzo pracowity. A dlaczego pracowity? To sami się domyśl. O Jezu, dzieci już słyszę.
Ty, pa. Sztumek w klatce, ja pierdolę. Spuścić. Czy tak przyspieszyłeś nagle?
Jaka muzyka w ogóle leci, co jest grane?
To ja aktualnie mam muzykę, to kurwa ten. Jak ta wieża Saurona napierdala.
Dobrze bombardują.
Nie, odejdź od niej! Stewart! Stewart!
Fuj, po drugie, fuj, po trzecie, ble.
O kurwa, helikopter!
Helikopter! Helikopter! Nie trafiłem!
Krytyczne nietrafienie, nie?
<laughs> Widziałem to nietrafienie.
A bo nie mam strzału! A, taki zwiat, kurwa.
Dawaj!
Nawet nie wstałem do końca. A.
Aha.
Tak!
Ale zgasnąłem przed dotknięciem wody, to jakiś scam.
Ty, my odrzutowcem tą winą jesteśmy, czy jak?
<laughs> No teraz po prostu to były, wiesz, to jest ta zmiana w samolocie, odlatujemy z tej wyspy.
Słyszysz, jak to działa?
No.
To już są chyba linie lotnicze, stary.